Hej, ja jestem Blanka i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, w którym będę opowiadała o 5 moich ulubionych pędzlach, czyli po prostu top 5 pędzli. Pędzle do makijażu to dla mnie taki niezbędnik, coś, bez czego się nie ruszam, bez czego nie zaczynam swojego make-upu. Jako nastolatka bardzo dużo używałam takich, wiecie, aplikatorów gąbkowych, które były dołączone do cieni, palety cieni, ale wiem już dzisiaj, po tych wielu, wielu latach, które mnie oddzielają od bycia nastolatką, że to nie był zbyt dobry wybór, ponieważ pędzle mogą zapewnić nam idealny, flawless, nieskazitelny makijaż. Trzeba tylko wiedzieć, jaki pędzel wybrać, jak dopasować go do swojej skóry i po prostu wypróbować, który jest dla Was najlepszy. I mam nadzieję, że ten filmik może Wam pomóc w dokonaniu wyboru, jakiego pędzla Wy potrzebujecie i jaki pędzel jest warty polecenia. Zaczynamy. Pierwszy pędzel to pędzel typu Kabuki. To jest pędzelek, który ma długie, fajne, zbite włosie, bardzo gęste. Jest z firmy Elitte Moddels. Ja kupiłam ten pędzel w Rossmannie za około 20 zł i muszę powiedzieć, że jest to mój ulubiony pędzel w całej mojej kolekcji, ponieważ idealnie nadaje się do aplikowania pudru. Ja po prostu wgniatam puder w moją skórę, w moją cerę przy pomocy tego właśnie pędzla. Jest genialny, ma idealny rozmiar. Ja wiem, że on wygląda na bardzo duży, bo jeżeli go przyrównacie do mojego policzka, to wydaje się naprawdę duży, ale on się sprawdza w 100%. Idealnie, równomiernie nakłada, aplikuje puder, a to jest ważne, żeby nie było tak, że mamy tutaj plamę pudru, a tutaj nie mamy nic, bo nasz makijaż musi być wyrównany i bardzo trwały. Dlatego ten pędzel jest idealnym pędzlem do nakładania właśnie pudru. Nie wiem, czy nadawałby się do podkładów w pudrze, w wersji pudrowej. Jako pędzel do pudru matującego nadaje się naprawdę idealnie. Także polecam go w 100%, jeżeli szukacie dobrego pędzla właśnie do aplikowania pudru. Następnie mamy troszeczkę droższą opcję, pędzel z wyższej półki. Mam tutaj MAC 217. To jest idealny pędzel do blendowania, do rozcierania cieni. Ma piękny kształt, jest miły w dotyku, elastyczny, ale nie za bardzo, przez co idealnie trafia właśnie w załamanie powieki i tak naprawdę jest to niezbędnik moim zdaniem do zrobienia dobrego, fajnego makijażu. Jedyne co, makijażu oka oczywiście, on jest naprawdę przeraźliwie drogi.
Dlatego będę musiała koniecznie rozejrzeć się za jakimś odpowiednikiem tego pędzla. Więc jeżeli znacie jakiś odpowiednik właśnie pędzla 217 z MACa, proszę koniecznie dajcie mi znać, ponieważ jestem bardzo ciekawa, czy uda mi się znaleźć coś podobnego w niższej cenie, no bo wiecie, jak to jest. No nie każdy z nas ma dużo pieniędzy i może nie warto wydawać aż tyle pieniędzy na pędzel, chociaż ja uważam, że ten jest naprawdę wart swojej ceny, nie wypada mu włosie, co jest ważne. No niestety jest z włosia naturalnego, o czym ja nie wiedziałam, kupując go, bo inaczej bym go nie kupiła, ale jest naprawdę idealny, pięknie blenduje, pięknie rozciera cienie. Ja go właśnie stosuję do podkreślenia mojego załamania powieki i jest genialny, ale myślę, że też nadawałby się do nakładania cienia na całą powierzchnię ruchomą powieki. Naprawdę, jeżeli macie pieniądze do wydania na dobry pędzel, to polecam Wam właśnie ten, bo jest rewelacyjny. Powiedziałam już o pędzlu do pudru, do cieni i teraz przechodzimy do twarzy. To jest pędzel do nakładania podkładu. To jest ELF Stipple Brush. To chyba się nazywa Skunks, tak? Przez te dwa kolory. Ma dwa rodzaje włosia, krótkie, miękkie i dłuższe, bardziej sztywne. Jest to idealny produkt, jeżeli lubicie wykończenie makijażu bardzo naturalne, wyglądające, jakbyście praktycznie w ogóle nie miały makijażu na twarzy. To jest idealny pędzel, ponieważ on zostawia taki efekt airbrush, czyli jakbyście po prostu miały taką skórę. Just woke up like this. I powiem Wam, że ja uwielbiam ten pędzel, ponieważ on jest bardzo tani, idealny, nie psuje się. Jedyna rzecz, która mnie w nim boli, to to, że klej mi się tutaj niestety niezbyt dobrze trzymał, ale ja wiem, że to jest moja wina, ponieważ ja go źle myłam i tutaj wszędzie dostała mi się woda, no i przez to po prostu mi się to rozkleiło, ale to jest żaden problem, ponieważ mi to nie przeszkadza w używaniu tego pędzla, bo to wystarczy mocniej wcisnąć i ja nawet na co dzień o tym nie pamiętam, że coś takiego się stało. No ale chciałabym Was uprzedzić, że coś takiego może się zdarzyć, więc pamiętajcie, żeby dbać o swoje pędzle, żeby ich nie moczyć, żeby jak je myjecie, moczyć tylko dotąd, tylko włosie, nie dalej i suszyć je na płasko. Najlepiej, jeżeli położycie je w ten sposób, żeby włosie nie odgniatało się. To jest pędzel typu multitask, czyli możesz go wykorzystywać do różnych celów. On jest również fajny, jeżeli macie róż w kremie, ponieważ równomiernie rozprowadza produkt i zostawia piękny, naturalny efekt. Nadaje się również do rozcierania korektora pod oczami albo nawet do rozświetlacza w kremie, tylko wtedy trzeba delikatnie go używać, żeby nie zostawić rozświetlacz na pół twarzy, bo jednak on jest dość spory. Naprawdę bardzo tani. Wydaje mi się, że on kosztuje $2, czyli naprawdę cena bardzo przystępna. Jest bardzo ładny, mi się bardzo podoba design tego pędzla. Wygląda na drogi pędzel, a wcale, wcale nie był drogi. Dochodzimy do pędzla numer 4. I tutaj Z bólem serca muszę się przyznać, że znowu oszukam, ponieważ to nie będzie jeden pędzel, tylko zestaw pędzli. A dlaczego o całym zestawie? Ponieważ chciałabym, żebyście przekonali się, że tanie nie oznacza złe. Te wszystkie pędzle, które powinny być zamiennikiem pędzli Sigmy, a jak wiecie, Sigma to naprawdę bardzo dobra firma robiąca pędzle, to są pędzle, które kupiłam na eBayu. To są pędzle chińskie, robione w Chinach, ale genialne. Cały ten zestaw jest przefantastyczny. Ja zalinkuję cały ten zestaw na dole w opisie, ponieważ jeżeli lubisz makijaż, lubisz pędzle, to jest zestaw, który musisz mieć. Mamy tutaj 4 pędzle do makijażu oka i 4 do makijażu twarzy. Zacznijmy może od makijażu oka. Aha, te pędzle są brudne, bardzo Was przepraszam, ale używałam ich dzisiaj do położenia makijażu i nie chciało mi się już ich czyścić, bo to trochę zajmuje. One tak wyglądają na co dzień, wybaczcie. Pierwszy pędzel to jest taki troszeczkę skośny, bardzo puchaty, fajny, duży pędzel, idealnie nadający się do nakładania cienia na ruchomą część powieki, bo rozprowadza cień bardzo równomiernie i pozostawia bardzo, bardzo naturalny efekt, bo ma bardzo puchate to włosie. Naprawdę bardzo go lubię do nakładania jasnych cieni. Następnie taki kulkowy, tak to się chyba nazywa, kulkowy pędzel, już troszeczkę mniejszy. Ja go również używam do nakładania cieni na całą powierzchnię ruchomą powieki, ale również do nakładania cieni sypkich, ponieważ ten raczej do cieni prasowanych, a ten właśnie do cieni sypkich, ponieważ jego włosie jest bardziej zbite i lepiej po prostu trzyma się pigment albo cień sypki. Bardzo elastyczne, miękkie włosie. I co jest w ogóle fajne w tych pędzlach, to to, że absolutnie nie wypadają włoski z tych pędzli. Są po prostu genialne za taką cenę, naprawdę ja Wam już teraz nie pamiętam, ile one kosztowały, ale były naprawdę bardzo, bardzo tanie. No i właśnie, ten pędzelek genialny. Następnie taki prosty, całkiem ścięty pędzelek. Ja go używam do blendowania granic, do rozcierania granic cienia. Jak podkreślam właśnie pędzlem z MACa załamanie powieki, no to zawsze lubię sobie jeszcze granice właśnie rozetrzeć tym pędzlem, ponieważ jest ścięty i idealnie się do tego nadaje. Również bardzo miękki, delikatny, idealnie rozciera. No i teraz mamy pędzel, który jest taki stożkowy. I powiem Wam, że to jest akurat pędzel, którego ja nie bardzo lubię. To jest jedyny pędzel w całej tej kolekcji, który nie jest moim ulubieńcem, ponieważ uważam, że jest bardzo sztywny i no kształt ma taki niby stworzony do tego, żeby podkreślać załamanie powieki, ale jest zbyt sztywny, żeby dobrze rozprowadzić ten cień. Dlatego ja go używam do korektora.
Jeżeli mam jakąś zmianę skórną, jakiś tam wyprysk, to właśnie nakładam korektor na sam czubeczek tutaj tego pędzla i aplikuję korektor właśnie tym pędzlem i jest genialny do tego. Właśnie dlatego, że jest sztywny. Dlatego nie zawsze trzeba się sugerować przeznaczeniem pędzla, tylko znaleźć swój sposób na to, żeby pędzel był użyteczny, tak mi się wydaje. Następnie pędzel do nakładania podkładu, taki właśnie kulkowy, zbity, fajny, oczywiście brudny. A, bo w ogóle to jest jakaś firma, to się nazywa Jesup, ale wiecie, to jest po prostu Chiny. Fajny, bardzo ładnie rozprowadza podkład. Jedyne co, znowu ten sam błąd jak z Elfem, ale tak jak mówię, to jest naprawdę moja wina, bo ja któregoś razu zostawiłam je po prostu w wodzie, źle je osuszyłam. No i liczyłam się, że tak się stanie z tymi pędzlami. Muszę je po prostu przykleić. Mam gdzieś tutaj hot glue gun, więc nie ma problemu. O, ale ten pędzel jest piękny, nie piękny, pięknie pracuje, pięknie <laughs> rozprowadza właśnie podkład na twarzy. Bardzo wygląda to naturalnie, bardzo przypomina właśnie efekt airbrush. Bardzo fajnie nadaje się do gęstych podkładów, typu właśnie Revlon Color Stay. Naprawdę, bo bardzo ładnie rozprowadza tego typu podkłady, tak samo właśnie jak ten ścięty pędzel. Naprawdę bardzo, bardzo go lubię. Nakłada podkład równomiernie. On już będzie bardziej użyteczny w podkładach bardziej lejących się, bardziej płynnych niż takich, wiecie, gęstych, ponieważ każdy ten włosek dobrze chwyta podkład, ale nie wsiąka podkład w pędzel, czyli nie ma takiego problemu, że nałożyłaś dwie pompki podkładu, nakładasz na twarz, a tak naprawdę nic nie masz na twarzy, a wszystko jest w pędzlu. Nie, nic takiego się nie dzieje. A nawet jeżeli chciałobyście się zabezpieczyć przed czymś takim, to warto jest spryskać pędzel setting spray, takim na przykład jak MAC Fix Plus. Wtedy zapobiegniemy właśnie wsiąkaniu podkładu w pędzel, ale ten pędzel jest na tyle dobry, że właśnie nie wsiąka tak produktu, jak inne <laughs> mogłyby wciągać. Także bardzo go lubię do podkładów bardziej lejących się. No i zostały nam dwa pędzle z tej serii. To jest taki troszeczkę ścięty, skośny pędzelek, który jest idealny do nakładania albo rozświetlacza, albo właśnie nakładania różu na policzki, bo ma fajny, ścięty kształt, idealnie pasujący do policzków albo właśnie na szczyty kości policzkowych. Delikatny, elastyczny, bardzo gęsto rozłożone włosie, więc uważajcie przy aplikacji róży, ponieważ on może robić plamy przez to, że ma tak bardzo gęsto zbite ze sobą włoski. Trzeba zawsze pamiętać, żeby najpierw rozpracować róż na dłoni, a potem dopiero na twarz. Jeżeli tak zrobicie, nie będzie żadnego problemu. I ostatni pędzel w tym komplecie to jest taki stożkowy pędzel, jak możecie zobaczyć, idealny do nakładania bronzera, do konturowania twarzy. Pięknie mieści się właśnie w tym miejscu, czy nawet, tak jak ja, wiecie, lubię konturować sobie trochę nosek, albo pod ustami, czy brodę. Idealnie, brodę w sensie, że dół brody. <laughs> Pięknie, naprawdę pięknie się zachowuje jako pędzel do nakładania bronzera. Bardzo go lubię, bardzo elastyczny, giętki, bardzo ładnie rozprowadza bronzer, nie zostawia absolutnie plam. Bardzo, bardzo go lubię i wydaje mi się, że to jest mój ulubieniec z całego tego kompletu. I takim sposobem dochodzimy do ostatniego pędzla. Jest nim pędzel z Real Techniques i nazywa się on, już Wam mówię, Multitask Brush. Czyli to jest pędzel, który możesz wykorzystać do wielu różnych rzeczy. Ja wykorzystuję go właśnie do nakładania bronzera, do ocieplania mojej twarzy w momencie, kiedy nie chcę mojej twarzy konturować, tylko po prostu ocieplić, nadać, wiecie, takiego zdrowego kolorku mojej twarzy, no to właśnie używam tego pędzla. Czasami używam go również do nakładania różu. Nadaje się do nakładania podkładu, co mnie bardzo zdziwiło, ale kiedyś po prostu nie miałam żadnego czystego pędzla, tylko on był czysty i pomyślałam sobie, a może spróbuję, może będzie się nadawał właśnie do nakładania podkładu. I absolutnie idealnie nadaje się. Także jeżeli szukacie pędzla, który będzie bardzo uniwersalny, to polecam Wam właśnie spojrzenie na Multitask Brush z Real Techniques, ponieważ jest tani. Można go zamówić online, chociaż wydaje mi się, że w Polsce już można kupić je w sklepach stacjonarnych, jeżeli nie, poprawcie mnie, ale na pewno można kupić je online. Także zachęcam w 100%. Aha, ma włosie syntetyczne, co też jest ważne. No i naprawdę, ulubieniec wszechczasów. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik. Jeżeli tak, to zapraszam do lajkowania, zapraszam do subskrypcji. Pamiętajcie, że możecie mnie znaleźć na Instagramie, na Facebooku i na Twitterze. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!